Witam Was w dzisiejszym filmie. Ja mam na imię Julia. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału. I dzisiaj mam dla Was denko kosmetyczne produktów, które zużyłam w styczniu i w sumie też jeszcze trochę w grudniu. Dla stałych tutaj obserwatorów od razu też powiem, że będzie mi miło za komentarz i cieszę się za wszystkie komentarze, które dostałam pod poprzednimi filmami. Także słuchajcie, rozpoczynamy denko kosmetyczne. I na samym początku mam tutaj maski w płachcie i one są moimi naprawdę ulubieńcami. Ta z Garniera jest u mnie bardzo często w moich rutynach pielęgnacyjnych, bardzo ją lubię, fajnie nawilża, dopasowywuje się do twarzy. Także myślę, że bardzo ją polecam. Ona jest dostępna w większości ilości drogerii w Polsce, także jak najbardziej. A tutaj jest dla mnie nowość i testowałam tę maseczkę pierwszy raz. Jest to maseczka ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i dostałam ją w prezencie od mojej koleżanki Sylwii, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. I ta maseczka też jest nawilżająca, tylko mam wrażenie, że ona bardziej wnika w głąb skóry i taka jest bardziej treściwie nawilżająca. Tamta jest jakby taka jakby ogólna, że jakby nawilża tą wierzchnią warstwę skóry, a ta mam wrażenie, że wbija się tak do wewnątrz. Także naprawdę jest to dla mnie hit i bardzo polecam. Kolejna rzecz, która mi się tutaj chwyciła, nie wiem, czemu ona tutaj w ogóle jest, ale jest to dezodorant, który totalnie nie polecam go. Nie polecam go, nie lubię w ogóle damskich dezodorantów i ostatnio używam tylko i wyłącznie męskie i dla mnie to jest bardzo słaby dezodorant i nie kupię już chyba żadnego właśnie z Nivei dezodorantu. Będę szukać innych, chyba że macie jakieś do polecenia, to możecie mi też pisać w komentarzach. Kolejny produkt to jest mi, słuchajcie, tak jest smutno, że z tym kremem się rozstałam. Jest to krem od marki Samarite, Divine Creme. Ja się po prostu nie dziwię, że ten produkt jest nazywany jako najlepszy krem na świecie, bo on naprawdę świetnie nawilża i ja mam takie jedno stwierdzenie na jego temat, że wieczorem on odżywia tą skórę i jakby robi taki fajny film, że po prostu mega tak dogłębnie odżywia i rano też tak fajnie po prostu odżywia, sprawdza się pod makijaż i moim zdaniem jest to właśnie i krem treściwy na noc i taki delikatny na dzień. Naprawdę nie wiem, jak on to robi, ale ma takie dwie funkcje i na pewno sobie kupię kolejne opakowanie, bo bardzo dobrze mi się sprawdził. Tutaj mam kolejne produkty i jest to, słuchajcie, yy, pianka i żel od Lirene Aqua Bubbles i na kanale jest osobny film właśnie na temat tej serii. I też wspominałam o niej w moich polecajkach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ta seria to jest po prostu coś cudownego. Mega mi się sprawdziły wszystkie produkty z tej serii. Bardzo tęsknię za serum i za kremami, ale już dawno je zużyłam i teraz mam dużo dość tych kosmetyków do przetestowania, więc może kiedyś do nich wrócę. I ogólnie też tą piankę i ten żel używałam tak namiętnie w okresie wakacyjnym, jeszcze trochę wrzesień i październik.
No ale mam tak, że zostawię sobie część pianki, część żelu i później lecę jakby z innymi żelami, to po prostu leży i stoi i nas czeka na wykończenie. A teraz po prostu przyjęłam taką zasadę, że będę wykańczać to, co mam resztki, żeby jakoś zminimalizować ilość tych kosmetyków, bo mam ich trochę dużo. Także słuchajcie, jeżeli szukacie taniej i dobrej nawilżającej pielęgnacji, to to jestem Wam w stanie naprawdę bardzo szczerze polecić. Kolejny produkt, mam tutaj coś w ogóle bardzo fajnego i jest to maska do rąk. To były takie rękawiczki do rąk i przez pół godziny się nic nie mogło robić tymi rękami, yy, bo się miało właśnie te rękawiczki, mega fajnie nawilżały. Jak macie żele czy jakąś hybrydę, to jakby nic nie szkodzi, bo też ogólnie pytałam mojej stylistki, czy mogę to zrobić. Nie ma to acetonu, ma, także nic Wam się nie stanie z paznokciami. Ma tutaj bakuchiol, koloidalne złoto, kolagen, peptydy, mocznik, alantoina i depantenol. Naprawdę po tym, po użyciu tej maski miałam bardzo fajne, miękkie dłonie, bardzo dobrze mm, nawilżyły mi te ręce. No i myślę, że jak najbardziej spoko. Kolejny tutaj produkt, który bym Wam chciała pokazać, jest to żel pod prysznic do ciała od marki SoFlow. I ja bardzo się polubiłam z tą marką, z tymi żelami i najbardziej chyba lubię tą serię pomarańczową. Ta pomarańczowa pachnie po prostu idealnie pomarańczą. Ta też jest spoko, to jest zapach słodkiej jeżyny i nie, słodkiej śliwki i jeżyny. I bardzo fajnie się pieni, ładnie po prostu pachnie. Ja uwielbiam pachnące rzeczy do ciała pod prysznic, także też jestem Wam w stanie to polecić. Kolejne produkty, słuchajcie, są to takie produkty do eliminowania żółtego koloru z włosów. Fanole to w ogóle te produkty leżały też dość długo u mnie tam w stosiku produktów do pielęgnacji włosów. Jeśli chodzi o ten szampon, to on naprawdę bardzo wysuszał, więc nie ma co trzymać go długo, nie ma co też przedłużać tego produktu na włosach, bo mega, mega wysusza. I co? I naprawdę, ale okej, wysusza, ale działa. I czasem te włosy wychodzą naprawdę takie srebrne, białe, fioletowe miejscami i to jest dobry produkt, ale chyba sobie ogólnie wytestuję odżywkę, bo teraz testuję odżywkę do eliminacji żółtego koloru od OnlyBio i bardzo dobrze mi się sprawdza, więc myślę, że spróbuję też tej z Fanoli. Tutaj mam z L'Oreala i ten szampon poleciła mi moja fryzjerka. Jest on zdecydowanie bardziej delikatniejszy od tego z Fanoli. Nie przesusza aż tak bardzo i daje też moim zdaniem bardziej subtelny efekt. Tutaj mam kolejny produkt i nie wiem, ja już chyba tyle razy Wam polecałam ten produkt, że już nie wiem, co mam o nim powiedzieć. Jest to nawilżająca, wzmacniająca wcierka do włosów. Ja ją używam namiętnie po każdym myciu głowy. Na zwilżoną jakby, wiecie, skórę głowy, później suszę i wszystko jest idealnie, nie, nie tłuści mi włosów, nie, nie robi mi nic złego. I ja lubię ją używać też między jakby myciami włosów. Normalnie wieczorem przed snem sobie wcieram i bardzo fajnie nawilża, nie przeciąża.
I love it, naprawdę. I ona jest tania, dostępna, ja ją zazwyczaj kupuję w Rossmannie. Kosztuje około dwunastu złotych na promocji, także myślę, że jak najbardziej warto. I już kolejne opakowania na mnie czekają, także to dożywotnia polecajka. Jak już jesteśmy przy tematyce wcierek, tutaj też mój kolejny ulubieniec i mamy tutaj Anwen Grow Me Tender. Na początku śmierdzi bardzo, moim zdaniem tak trochę dentystą, trochę pastą do zębów, ale później idzie się przyzwyczaić. I generalnie uważam, że jest to dobra wcierka, ale ja ją używam przed myciem głowy, bo troszeczkę tłuści i przeciąża moje włosy. Tutaj produkty, z którymi się po prostu już muszę rozstać. Została mi naprawdę ich resztka, ale nie będę ich już używać ze względu na to, że są już stare, ale są to ogólnie produkty od Evelyn, Eveline i nie wiem, czy mówicie Evelyn czy Eveline, ale już po prostu mam od tego, głowa mi już od tego boli, bo nie wiem, jak mam mówić. I słuchajcie, i te róże zaszczepiły we mnie miłość do produktów kremowych i to są właśnie moje pierwsze takie kremowe produkty i dlatego jest mi się z nimi trudno rozstać, no ale no są już stare, jak możecie się domyślić, i no muszą iść do wywalenia, naprawdę bardzo je lubiłam. I myślę, że też sobie kupię jeszcze inne kolorki, na pewno sobie jeszcze uzupełnię nimi kosmetyczkę. Kolejny produkt mamy tutaj cleanser, cleansing foam od marki Isntree. I to jest ogólnie koreański produkt i jeśli o niego chodzi, to on jest z ekstraktem z cebuli. Bardzo dobrze oczyszczał tą twarz, używałam go głównie wieczorem. On jest przeznaczony do cer takich głównie mieszanych, tłustych, z też zaskórnikami, z jakimiś wypryskami i powiem Wam szczerze, że gdy moja cera miała gorszy okres, używałam tej pianki i dobrze się sprawdziła, ale niestety delikatnie wysusza, ona ma tak jakby, że delikatnie wysusza, ale no serio dobrze oczyszcza. No i wiecie, później jak już dobrą pielęgnację użyłam, to fajnie miałam nawilżoną skórę i oczyszczoną, także serio mega polecajka. Kolejny produkt, który tutaj mam, to jest maska od Bielendy i ona chyba powinna starczyć na dziesięć użyć, czy na piętnaście. Ja chyba serio z dwadzieścia razy, jak nie więcej. E, używam też ze znajomymi, z koleżankami, jak sobie robiliśmy jakieś girls night, to naprawdę jest super. Ma witaminy w składzie, tylko jedyna jej wada jest taka, że jest kremowa. Ja nie za bardzo lubię kremowe maski, e, no bo potem trzeba zmyć i wszystko. Daje taki delikatny film na skórze, ale nie jest taki zapychający film, tylko taki nawilżający i bardzo fajnie się sprawdza. Niestety formuła mi nie odpowiada, ale to tylko i wyłącznie moja personalna opinia. Generalnie polecam, ale to jak lubicie kremowe maski. Kolejny produkt, który serio I love it, jest to Honey Lip Balm od marki Lovely i też jest ogólnie film na kanale, gdzie testuję całą tą serię od marki Lovely. Bardzo się z nim polubiłam, generalnie fajny jest gadżecik, ma tutaj, jak widzicie, to ten aplikatorek, który jest naprawdę przesłodki.
Ta maska, ten balsam uratował mnie w momencie, kiedy na przykład wychodziłam do pracy, już się zaczynały takie chłodne dni, nakładałam grubą warstwę właśnie tej maski i szłam sobie do pracy, także było to naprawdę spoko, bo moje usta nie były prawie w ogóle wysuszone. Kolejny produkt jest to tonik od Ziai i ja sobie ogólnie tutaj dałam to, bo wyciągnęłam sobie atomizer i dałam do innego produktu, bo po prostu lubię mieć jakby toniki w, z funkcją atomizera, a tamten niestety nie miał. I tutaj mamy Ziaję, antyoksydacja, jagody acai z kwasem hialuronowym i ostatnio przeczytałam, że to ma witaminę C. Także jestem w szoku, że ma witaminę C, nie odczułam w żaden sposób jej działania jakoś. Ale generalnie ja lubię toniki z Ziai i będę ich używać też wiecznie, bo to jest fajne po prostu spryskanie sobie skóry między... Mm, między, co ja miałam powiedzieć, między po prostu etapami pielęgnacyjnymi. Ja uwielbiam mieć po prostu taką nawilżaną twarz, gdzie wszystko się jakby wchłania do wewnątrz, także też mega polecajka. Co mamy tutaj dalej? Piankę do mycia od Basic Lab i tak w sumie nie jestem do końca pewna, czy w ostatnim denku nie pokazywałam tej pianki, ale okej. <laughs> Niech będzie jeszcze raz, pewnie powiem to samo, że ta pianka ma cały czas konsystencję pianki, jak się nałoży, bo na przykład niektóre pianki są takie, że jak się nałoży je na rękę czy na twarz, one już od razu się zamieniają w taką wodę, a ta jest po prostu pianką cały czas. Także naprawdę super, to jest normalizująca pianka do skóry tłustej, trądzikowej i wrażliwej. W składzie ma tutaj prebiotyki, azeloglicynę, glicyryzynę oraz floretynę. Nie do końca wiem, co te składniki oznaczają, ale ważne, że na moją skórę to działa. Nie mam po niej uczucia ściągnięcia, bardzo dobrze doczyszcza, domywa. Używałam jej zarówno i rano, i czasem też wieczorem, poprzedzając jakby pielęgnację olejkiem. Myślę, że jest naprawdę godna polecenia. Kolejny produkt to jest serum nawilżające od Fitskin. To jest ogólnie marka od Sylveco. I to serum, słuchajcie, jest takie emulsyjne i ma pompkę, więc to też naprawdę na plus. I to serum również uratowało moją cerę w momencie, kiedy już mi się zaburzała bariera hydrolipidowa ze względu na mrozy, które występowały. I ono właśnie jest takie emulsyjne. To oznacza, że po prostu coś pomiędzy serum a kremem. Więc trzeba jakby po tym serum nałożyć krem i naprawdę genialnie odżywia, nawilża i tak regeneruje. Mam w składzie ceramidy, aminokwasy, kwas poliglutaminowy i kwas hialuronowy. Z kwasem poliglutaminowym mega się polubiłam, jest on bardziej nawilżający moim zdaniem niż kwas hialuronowy. Warto sobie poczytać o tym składniku. Ja teraz właśnie patrzę, jakie tam moje kosmetyki mają kwas poliglutaminowy w składzie i właśnie to jest jeden z nich. Kolejne produkty. Tutaj mam takie sera od Skincyklopedii i tutaj właśnie jest kwas poliglutaminowy. Nie pamiętam, ile on miał, jakie miał stężenie, ale chyba dość wysokie, bo ta marka ma dość wysokie stężenia kosmetyków. I tutaj mamy kwas hialuronowy. Polubiłam się z tymi serami, szkoda, że mają tylko piętnaście mililitrów, ale ogólnie tutaj plusik za opakowanie, bo się tak wyciska jakby tutaj za tą Nie wiem, jak to nazwać, za taką dupkę tutaj z tyłu się naciska i wylatuje właśnie to serum. Bardzo fajnie nawilżały, chociaż mam wrażenie, że są oczywiście lepsze sera na rynku. To było takie bardziej gęste, to było bardziej leiste. Mam wrażenie, że naprawdę spoko nawilżały moją cerę i, i są ok. Kolejny produkt, z którym niestety ciężko mi się rozstać i w ogóle ciężko dochodzi do mnie to, że już go nie ma. Jest to wygładzający płyn mikrozłuszczający. Ten produkt również mi pomógł w momencie, kiedy miałam jakby złe, złe czasy z moją skórą, ale nie chciałam mocno jej podrażniać jakimiś innymi składnikami, czy mocnymi kwasami, jakimiś mocnymi, mocnymi peelingami kwasowymi. Więc taki wygładzający płyn, czyli tak bardziej tonik mikrozłuszczający, ma dwa procent kwasu B H A, peptyd złuszczający oraz argininę i on może być chyba używany cało, cały rok. Także to jest całoroczny tonik, on jest do każdego rodzaju skóry, w szczególności trądzikowej, ze skłonnością do zaskórników. I powiem Wam szczerze, że jak ja właśnie miałam jakieś pryszcze, coś takiego niefajnego, albo coś nowego lub starego, które, które musi, musi się szybko zagoić, po przemyciu takim płynem na następny dzień miałam dość tą cerę właśnie taką uspokojoną. Te nowe zmiany jakby szybciej się chowały, a te stare jakby szybciej złuszczały. Także jest to naprawdę bardzo fajny produkt i fajnie jakby też mam wrażenie oczyszczał te pory, więc jak najbardziej na plus. Kolejny tutaj produkt to są płatki pod oczy od marki Muju i co do ich, to myślę, że nie podoba mi się to, że one są takie właśnie papierowe, przez to szybko się odklejały. Jest na kanale mój filmik skincare z moją psiapsi, także tam właśnie używamy tych płatków i możecie zobaczyć, że po prostu one bardzo szybko odchodzą i nie trzymają się tej skóry jakoś tak bardzo, ale ogólnie bardzo fajnie nawilżały i tak jakby ule-, u, a, b, uelastyczniały. O! Uelastyczniały tą y, cerę pod okiem. Więc myślę, że jestem też w stanie polecić, bo są y, one często na promocjach i są naprawdę tanie. Kolejny produkt, słuchajcie, N Y X Bare With Me. To jest ogólnie korektor, który jestem naprawdę w stanie polecić większości osób. Jest to korektor taki serum, można go też użyć jako podkład ze względu na jego lekkość, ale też jest kryjący. Ja czasem na przykład sobie używam tylko i wyłącznie tego korektora na całą twarz i wygląda to naprawdę dobrze. Jest kryjący, trwały, wiadomo, ja też trzeba go przypudrować, bo jest to nawilżający bardziej produkt taki niż zastygający. I tutaj mam odcień dwa, bardzo lubię dwójkę. Mam jeszcze jeden i trzy i jakby wiecie, tą jedynkę i trójkę sobie mieszam, no to powstaje mi taka dwójeczka. Ma pompkę, co też jest mega na plus. Ja naprawdę jestem zakochana w tym produkcie i będę go, myślę, że często polecać i używać, bo jest fajny, naprawdę jest fajny, nawilża, kryje, skóra po nim wygląda tak ładnie i świeżo. Dzisiaj też mam go w sumie nałożonego, także serio, polecam. Kolejny tutaj produkt do włosów i mam tutaj odżywkę proteinową od OnlyBio.
I jeśli chodzi o nią, to w sumie zastanawiam się, jak Wam to wytłumaczyć, ale ogólnie ja się zawsze bałam protein w pielęgnacji, ale dzięki tej odżywce w sumie nawet polubiłam. Myślę, że sobie przetestuję jakby te, ten, ten składnik w innych kosmetykach. Możecie mi w komentarzu napisać, jakie na przykład Wy proteiny w kosmetykach lubicie, w sensie jakie kosmetyki z proteinami. Mam wrażenie, że jakby tak teraz na przykład mam bardzo takie mięciutkie te włosy, bo miałam wczoraj taką dość nawilżającą pielęgnację i widzę, że są takie jakby takie bardzo miękkie, a jak ja sobie użyję y, tych protein, to wtedy one są takie jakby twardsze i takie bardziej zbite. Więc yy, spoko, muszę jeszcze dokładnie wybadać moje włosy, co jakby, co im służy, a co nie, ale otworzyłam się bardziej na proteinę. Kolejny tutaj produkt, moja miłość, jest to cień w płynie od Golden Rose yy, A-Glaze, kolor zero pięć Rose Gold. I ja kocham ten cień, naprawdę miłością bezgraniczną. Przyspiesza robienie makijażu po prostu o dwieście procent. Nakładam go sobie na powiekę, czekam chwilkę, aż sobie zastygnie delikatnie. I później biorę jakikolwiek rozświetlacz, możecie naprawdę ze wszystkimi testować. Biorę sobie, wklepuję tak jakby palcem i makijaż mam tak naprawdę gotowy. I to wszystko po prostu, także mm, naprawdę przyspiesza makijaż i zawsze wszyscy się mnie pytają, co mam na oku, a tak naprawdę mam to i jakiś rozświetlacz. Więc naprawdę warto to wytestować. Mają też wersje matowe, ta jest bardziej taka, mm, może tutaj pokażę, o bardziej taka świecąca, satynowa i naprawdę polecam, jak macie gdzieś stoisko Golden Rose, to jak najbardziej warto. Kolejny produkt, tutaj mamy ampułkę S V R z kwasem azelainowym i ja ten produkt używałam prawie cały listopad, no i później mi tak jakby zostało jeszcze na parę użyć. E, testowałam go i powiem Wam szczerze, że muszę się też bardziej zakręcić wokół kwasu azelainowego, bo ten produkt również jakby oczyszczał moją skórę i mam wrażenie, że właśnie w listopadzie nie miałam żadnych problemów ze skórą. Była mega oczyszczona, nie miałam tak naprawdę żadnych wyprysków i też pomagał troszkę redukować moje zaczerwienienia. Wiadomo, nie na sto procent, ale jakby uciszał je bardzo, więc myślę, że do niego wrócę, ale jedynym jego minusem jest zapach. On tak po prostu śmierdzi niemiłosiernie alkoholem i jakimiś innymi dodatkami, że po prostu to jest straszne i mm, nie polecam, serio. Zapachu oczywiście, produkt jak najbardziej. Słuchajcie, kolejny produkt, mam tutaj perfumy i ja kiedyś te perfumy dostałam do testów i generalnie jestem jakby w stanie powiedzieć, że są zapachy, które mi się sprawdzają i są zapachy, które mi się nie sprawdzają. Tutaj mam y, numerek chyba sześćdziesiąt cztery. To był, nie wiem czego był to zamiennik.
Nie wiem, ale właśnie ładnie pachnie, mi się bardzo podoba, tak dość świeżo, kobieco, owocowo. Są właśnie, tak jak mówiłam, zapachy, które mi się nie podobają. Generalnie ja jakby mam taki problem z perfumami, że ja ich na sobie nie czuję. Ostatnio w pracy jedna dziewczyna mi powiedziała, że, że ładnie pachnę i czym pachnę. A ja tak w ogóle, co? Że ja w ogóle nie czuję tego i byłam po prostu w szoku. Ale jak widać, chyba są wyczuwalne i bardzo mi z tego powodu miło. Ja, tak jak mówię, nie czuję tego zapachu na sobie, więc no nie wiem, co jestem w stanie powiedzieć. Miło mi po prostu, że ktoś go czuje, że komuś się podoba i niektórym osobom poleciłam te perfumy i niektórym się sprawdziły zapachy, niektóre właśnie nietrafione były, więc moim zdaniem też zależy wszystko od gustu i może czasem jest jakaś, nie wiem, czasem jest wadliwa seria, ale no generalnie polecam sobie sprawdzić, jak ktoś lubi właśnie jakieś zamienniki, to jak najbardziej. Tutaj mam kolejny produkt i jest to peeling od marki Biotanic. Jeśli chodzi o niego, to on bardzo mi przypomina ten peeling słynny trzy enzymy z Tołpy. Składnikowo bardzo podobne, to jest enzym z papai, kwasy A H oraz B H A. Stymulują odnowę komórkową, zmniejszają widoczność porów i tutaj się zgodzę z tą widocznością porów, że faktycznie zmniejsza. Drobnych zmarszczek, no niestety nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo nie mam zmarszczek. Odświeża koloryt trochę tak, mm, ale na przykład ja jestem zdania, że on nie złuszcza aż tak dokładnie jak na przykład ten z Tołpy i jest delikatniejszy. Moim zdaniem jest bardziej do takich cer suchych, bardziej wrażliwych. Na moją taką się nie do końca sprawdził, był trochę za słaby, ale dla innych jak najbardziej. I słuchajcie, ostatni produkt. Ostatni, dotrwaliśmy tutaj do końca, jest to Eveline Satin Matte. Kocham ten podkład naprawdę miłością nieskończoną, bardzo dobrze mi się sprawdził. Wygładza skórę, długo się utrzymuje na twarzy, nie daje moim zdaniem matowego efektu, daje satynowy, chociaż ja powiem szczerze, że ja już, wiecie, wykończenie makijażu buduję już tak jakby od pielęgnacji i jak mam taką naprawdę glass skin i daję ten podkład, to wtedy, no wiadomo, nie będzie aż tak bardzo matowy. I co? Moim zdaniem przecudownie wygląda, jest trwały i jest tani, nie wiem ile on kosztuje, nie jest chyba aż tak bardzo jeszcze rozsławiony. W sumie okej, jest popularny, ale ta cena nie jest jeszcze wygórowana, bo w sumie na promocji idzie go dorwać za piętnaście złotych. Także serio polecam Wam w ogóle Eveline. I love naprawdę wszystko prawie z tej marki. Dużo mają fajnych właśnie kosmetyków. I to jest całe denko kosmetyczne stycznia i w sumie też grudnia trochę. Dajcie koniecznie znać, który z tych kosmetyków Wy macie, który Wam się sprawdził, a który Was zaciekawił najbardziej. Oraz też dajcie koniecznie znać, czy taka seria denek kosmetycznych tutaj na YouTube Wam się podoba i czy się przyjęło. I zapraszam serdecznie do zostawienia komentarza.